Cześć, pokażę Ci, jak w prosty sposób dodać post na Facebooku. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich przydatnych filmów, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć dodać wpis, czy w tym przypadku post na Facebooku, czy to powiedzmy na osi czasu. Początkowo oczywiście logujemy się na nasze konto, no i oczywiście zagadnienie w tym przypadku jest bardzo banalne, ponieważ mamy tutaj dwie opcje na dodanie takiego wpisu, jeśli chodzi o Facebooka. Pierwszą opcją w tym przypadku jest nasza słynna oś czasu. Aktualnie, jak widzicie, mamy tu komunikat, co słychać, klikamy aktualnie ten komunikat, no i możemy tutaj wpisać dowolną treść, powiedzmy naszego wpisu, postu. Możemy wkleić powiedzmy link, klikając prawym przyciskiem myszy, po skopiowaniu wcześniejszym powiedzmy jakiegoś linku i dopisać jakąś treść. Możemy na przykład utworzyć pokój, możemy dodać zdjęcie, możemy oznaczyć znajomych, możemy zameldować się, dodać emotki, mamy też opcje więcej, no i mamy tutaj wszystkie dodatkowe opcje, które możemy w tym przypadku wykorzystać. Jeśli chcemy opublikować dany post, to tylko na końcu jeszcze wybieramy, czy post ma widzieć każdy, czy w tym przypadku tylko znajomi. Jeśli każdy, to oznaczamy, żeby post był publiczny. Jeśli znajomi, no to oznaczamy znajomych, jeśli z wyjątkiem, no to z wyjątkiem. No i w taki oto sposób aktualnie możemy opublikować post. Jeśli chcemy opublikować post, możemy też skorzystać z drugiej opcji. W prawym górnym rogu ekranu macie plus, no i ten plus aktualnie klikamy. Mamy opcję opublikuj, wydarzenie z życia albo relacje. Jeśli chcemy opublikować relację, no to klikamy relacja, w tym przypadku wybieramy zdjęcie, które ma zastąpić naszą relację. No i powiedzmy utworzymy w taki oto sposób relację, klikając aktualnie ten przycisk po lewej stronie. Jeśli nie chcemy, no to oczywiście odrzucamy. No i możemy sobie dodać po prostu zwykły post za pomocą opcji publikuj i to wygląda tak samo jak prędzej widzieliście, czyli tak samo możemy sobie skopiować link, wkleić i publikować. Także w taki oto sposób możecie łatwo i szybko dodać post na Facebooku. Jeśli film Ci przydatny, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeśli natomiast masz powyżej 13 lat i chciałbyś założyć darmowe konto w banku lub ktoś z Twoich znajomych, to w mBanku aktualnie trwa promocja i przy założeniu takiego konta z linku, który macie w opisie tego filmu, dostaje się 100 zł na start. W razie pytań śmiało można pisać na mojego maila, którego macie w opisie tego filmu. Miłego dnia, cześć!